Dagmara Kowalska, witam w Kolej T V. Tak wygląda zima w pełni w Białej Podlaskiej. No niezupełnie. To dzięki sprytowi, szybkości i spostrzegawczości naszego widza Grzegorza Kwiatkowskiego. Wziął sprawę we własne ręce i oto efekty. Zdjęcia i film, a w roli głównej szaleństwa natury. A to już zdjęcia od Krzysztofa ze Szczecina i od Jogiego. Filmy i zdjęcia od Was są wciąż mile widziane. Krótko i na temat. Zapraszam na skrót informacji.
P K P Intercity od trzynastego grudnia wprowadza na tory czterysta tanich pociągów T L K, które zastąpią pośpieszne. Część ekspresów również zacznie jeździć w barwach T L K, pozostałe staną się pociągami Intercity. W T L K będzie obowiązywała rezerwacja na życzenie w cenie dziesięć złotych. Spółka od nowego roku wprowadza nowe bilety promocyjne oznaczone różnymi kolorami, na przykład czerwony to będzie ogłaszana w internecie nawet sześćdziesięcioprocentowa zniżka. Cztery niebieskie bilety pozwolą na piątą podróż za darmo, będzie też bilet Fuchs na dowolną trasę za dwadzieścia złotych. P K P Intercity i samorządowa spółka Przewozy Regionalne zawarły ugodę, która pozwoli zakończyć spory sądowe spółek i ustali zasady wzajemnych rozliczeń. Przewozy regionalne uregulują zobowiązania zgodnie z ustalonym harmonogramem, a P K P Intercity wycofa pozwy o wszczęcie postępowań komorniczych. Obie spółki uważają, że ugoda jest krokiem ku unormowaniu ich współpracy. Przewozy regionalne rozpoczęły eksploatację nowoczesnej lokomotywy traxxx firmy Bombardier. Lokomotywa traxxx rozwija prędkość maksymalną do stu czterdziestu kilometrów na godzinę i wraz z odnowionymi wagonami piętrowymi ma testowo obsługiwać trasy Toruń-Poznań, Toruń-Bydgoszcz oraz Bydgoszcz-Warszawa. Dołączone do niej odnowione wagony piętrowe oferują pasażerom powierzchnię użytkową równą dwóm standardowym składom elektrycznych zespołów trakcyjnych. Rekord prędkości maksymalnej dla pociągu poruszającego się po klasycznych torach wynoszący dokładnie pięćset siedemdziesiąt cztery kilometry osiemset metrów na godzinę został ustanowiony przez pociąg T G V trzeciego kwietnia dwa tysiące siódmego roku we Francji. Pociąg składał się z dwóch głowic napędowych i trzech wagonów piętrowych. Skład miał między innymi specjalne koła i silniki. Rekord został pobity na odcinku nowo wybudowanej linii wysokiej prędkości łączącej Paryż z Rennes, Metz, Nancy i Strasburgiem. Większe prędkości od tego rekordu osiągają tylko pociągi na poduszce magnetycznej.
sto kilometrów na godzinę z taką prędkością jadę samochodem, nawet trzy razy szybciej będę mogła jechać pociągiem. No i trzeba przyznać, nieco wygodniej, z Warszawy do Wrocławia, ale dopiero za dziesięć lat. Za to za trzy lata będę mogła jeździć pociągami na niektórych trasach nawet dwieście kilometrów na godzinę. Tym samochodem tyle nie pojadę.
Pociągi w Polsce nie jadą dziś szybciej niż sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Przedsmak kolei wielkich prędkości uzyskamy już w dwa tysiące czternastym roku, między innymi na trasie Gdańsk-Warszawa.
Będzie ona dostosowana do prędkości podstawowo sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, na pewnych odcinkach do dwustu. No, będą również miejsca o ograniczonej prędkości, ale chcemy uzyskać czas przejazdu do Gdańska od Warszawy dwie i pół godziny. Na południe od Warszawy w kierunku Katowic i Krakowa mamy centralną magistralę kolejową, gdzie już jeździmy i to od dwudziestu kilku lat z prędkością sto sześćdziesiąt. Chcemy podnieść tam prędkość do dwustu kilometrów na godzinę, być może nawet więcej w zależności od wydolności układu zasilania. I wtedy byśmy uruchomili dość szybkie połączenie Kraków-Katowice, Warszawa-Gdynia, chociaż nie będzie to jeszcze typowa kolej dużych prędkości.
Na te trasy wyruszą pociągi P K P Intercity. Spółka wybierze wkrótce dostawcę składów zespolonych, które będą zdolne jeździć z prędkością maksymalną, na jaką pozwolą możliwości obecnego systemu zasilania.
W tej chwili trwa też przetarg na dostawę dwudziestu pociągów, yy, pociągów zespolonych, których prędkość maksymalna no, ma wynosić dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę i które planujemy eksploatować na linii z Warszawy do Gdyni, z Warszawy do Katowic i Krakowa.
Na początku przyszłego roku P K P P L K wybierze firmę, która przygotuje studium wykonalności polskiej szybkiej kolei. W połowie dwa tysiące jedenastego roku będzie już znany dokładny przebieg tras. Następny etap to już wykonanie szczegółowych projektów, wybór wykonawcy i budowa linii. Licząca prawie pięćset pięćdziesiąt kilometrów linia Warszawa z rozgałęzieniem do Poznania i Wrocławia będzie kosztować wraz z zakupem odpowiedniego taboru dwadzieścia sześć miliardów złotych.
Jestem przekonany, że pierwsze pociągi kolei dużych prędkości powinny ruszyć wcześniej, w roku dwa tysiące osiemnastym, tak szacujemy. Wydaje się to termin dosyć odległy, natomiast w tego typu inwestycjach tak naprawdę kluczową sprawą jest dobrze przygo-, dobrze przygotowany projekt, dzięki czemu potem realizacja jest znacznie sprawniejsza. Natomiast no, słynna już data dwa tysiące dwudziesty drugi to jest rok, kiedy powinienem formalnie odejść na emeryturę i mam nadzieję, że pozostawię po sobie kursujące normalnie w ruchu rozkładowym pociągi dużych prędkości w Polsce.
Po każdej z tras dziennie będzie kursowało około dwudziestu pociągów z prędkością trzystu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Linia Y będzie mogła być połączona z Berlinem i Pragą i wpisze się w europejską sieć kolei dużych prędkości.
Będzie więcej pieniędzy na remonty torów kolejowych. Pomoc finansowa płynie z Unii Europejskiej. Zanim jednak te remonty się skończą i szybciej pojedziemy na przykład z Warszawy do Gdańska, trzeba zacisnąć zęby, bo żeby było lepiej, najpierw musi być gorzej.
W przyszłym roku zarządca infrastruktury kolejowej P K P Polskie Linie Kolejowe chce przeznaczyć pięć miliardów złotych na remonty i modernizację linii kolejowych. Jeden miliard będzie pochodził z programów unijnych. Szczególnych utrudnień w przyszłorocznym ruchu pociągów pasażerowie mogą spodziewać się na modernizowanych trasach Warszawa-Gdynia, Warszawa-Łódź oraz Wrocław-Poznań. W przypadku tego pierwszego odcinka o długości trzystu pięćdziesięciu kilometrów w tej chwili w trakcie modernizacji jest ponad trzydzieści procent długości linii. Spółka w przyszłym roku chce zakończyć kontraktowanie wszystkich pozostałych odcinków. Pomiędzy Warszawą a Łodzią kolejarze chcą w przyszłym roku dokończyć modernizację trasy. Tutaj czas jazdy w trakcie remontu nie powinien wydłużyć się więcej niż o piętnaście minut. Nadrobienie zaległości, jakie narosły przez lata zaniedbywania torów kolejowych i doprowadzenie ich do dobrego stanu, zajęłoby piętnaście lat. Jednak na razie tylko około półtora tysiąca kilometrów linii ma szansę na gruntowną modernizację, w dużej mierze dzięki dofinansowaniu z Unii Europejskiej.
P K P, T L K, Intercity, Eurocity, Koleje Mazowieckie. Już się pogubiłam. A co mają powiedzieć pasażerowie? Każdy sukces i każdą porażkę od lat niezmiennie przypisuje się grupie P K P. I błąd, bo na polskich torach jeździ kilka kolei. Zaraz Wam wszystko wyjaśnimy.
Najwięcej pociągów, bo aż prawie trzy tysiące, codziennie jeździ po polskich torach w barwach spółki P K P Przewozy Regionalne. Ten przewoźnik jeszcze tylko przez niedługi czas będzie używał nazwy P K P. Od końca ubiegłego roku należy do samorządów wojewódzkich. Nowa nazwa to Przewozy Regionalne. Drugie miejsce pod względem liczby codziennie uruchamianych pociągów należy do Kolei Mazowieckich. siedemset pociągów osobowych tej samorządowej spółki, której właścicielem jest województwo mazowieckie, codziennie dociera do wielu miast Mazowsza. Niektóre z nich jeżdżą do miast Kielecczyzny, Łódzkiego, Lubelskiego i Podlasia. Na trzecim miejscu jest P K P Intercity. Ta należąca do grupy P K P spółka codziennie wypuszcza na trasy nieco ponad pięćset pięćdziesiąt pociągów kategorii Eurocity, Intercity, pośpiesznych i T L K. Drugą i ostatnią spółką grupy P K P, która zajmuje się przewozami pasażerskimi, jest P K P Szybka Kolej Miejska w Trójmieście. Ten przewoźnik codziennie uruchamia dwieście osiemdziesiąt pociągów. To jedna z dwóch w Polsce kolei miejskich, która jest w coraz większej części własnością samorządów. Druga kolej miejska w Polsce to S K M Warszawa, należy do samorządu stolicy. Na razie to tylko jedna linia łącząca Pruszków przez Warszawę z Sulejówkiem. Do Warszawy z Grodziska Mazowieckiego dojeżdżają pociągi jeszcze jednego samorządowego przewoźnika, Warszawskiej Kolei Dojazdowej. Na Dolnym Śląsku działa kolejny samorządowy przewoźnik, Koleje Dolnośląskie. Takie szynobusy z mniejszych miast docierają między innymi do Wrocławia, Wałbrzycha i Legnicy. Jedyną spółką kolejową nie należącą do samorządu ani do Skarbu Państwa jest Arriva P C C. Szynobusy w barwach tej kolei, finansowane jednak przez samorząd, codziennie wyjeżdżają na tory Kujawsko-Pomorskiego.
Do zobaczenia w przyszłą środę.